Witaj, tu Celestyna Osiak, Business Coach. Nagrywam to wideo dla Ciebie, żeby opowiedzieć Ci o moim świątecznym prezencie dla Ciebie, czyli bezpłatnym kursie wideo pod tytułem Wymarzony rok, wymarzone życie. Już jutro otrzymasz pierwsze wideo, także koniecznie, koniecznie otwórz mojego maila. A teraz opowiem Ci, co będzie w poszczególnych modułach. Więc wideo numer 1, które otrzymasz już jutro, dowiesz się, jak bałagan mentalny, emocjonalny, duchowy czy po prostu fizyczny blokuje Twoją realizację marzeń i zabiera Ci energię, także nie masz zupełnie mocy na realizację pragnień swojego serca. Moduł drugi, czyli wideo numer 2, opowiem Ci, jak odkryć prawdziwe marzenie i jak odróżnić je od fałszywego i dlaczego to jest ważne. Dowiesz się, czym jest prawdziwe marzenie, a czym jest fałszywe marzenie i dlaczego tylko prawdziwe marzenie da Ci szczęście, da Ci spełnienie, da Ci radość, trwałą radość i trwałe spełnienie. I w module trzecim, czyli wideo numer 3, poznasz jeden czynnik, który sprawi, że zrealizujesz każde swoje marzenie. I naprawdę nie przesadzam, ten jeden czynnik jest kluczowy i mam już za sobą 20 dobrych kilka lat, kiedy używam tego czynnika i to on jest kluczem do spełnienia marzeń. Zapraszam Cię gorąco na mój mini kurs wideo Wymarzony rok, wymarzone życie. A! Nie byłabym sobą, bo przecież uczę marketingu i biznesu i sprzedaży, żebym Ci nie zasiała takiej idei, że 28-29 stycznia robię jak co roku swoje cudne szkolenie Soul Coaching Miracle Box, które jest właśnie o realizacji marzeń, żegnania się starego roku, witania nowego roku. I robię je właśnie 28-29 stycznia w Nałęczowie. Wszelkie informacje wkrótce. A na razie oczekuj mojego pierwszego maila z wideo numer 1. Pa, pa!